Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, ze mną jest bardzo chory i chrumkający Nemeczek.
Tak, hello.
Właściwie powinno być chrząkający, nie chrumkający. Jestem zajebisty w tym. Dobra, co my tu mamy? Utknęliśmy... Czekaj, poczekam w mieście, aż będziesz mnie potrzebować. <laughs> Ja cię nigdy nie będę potrzebować, Templariuszu. Ja sam nie gram. Dobra, nie ma co z nimi gadać, lecimy sobie po prostu na misję, nie? Czy coś teleportem, czy...
Nie, można, no, bo tam dalej jest kolejna misja.
Cmentarz porzuconych mi się świeci. Aha, myśmy to zrobili i po prostu lecimy na górę. Cool, cool. Ostatnio było to nagranie, co mi wywaliło neta?
Ja nie pamiętam.
Też było śmiechowe. To mi się strasznie podoba, te mosty. Zawsze chciałem przez ten most przejść, co w jedynce czasem się spamił na mapie. I się na niego nie dało wejść, bo on był rozwalony. To było w jedynce czy w dwójce? Taki mostek był.
Nie kojarzę, ale w jedynkę nie grałem tak aż bardzo dużo.
Aha. A, tak, zapomniałem, jakie ja tu skille mam na tej postaci oczywiście. To jak strzelasz tymi strzałami, to mi się kojarzy... Ty w LoLa nie grałeś zbytnio, nie?
I w LoL'a w ogóle nie grałem.
Tam jest taki czempion, Wukong się nazywa, który wygląda jak ta małpa taka, król małpa z tej japońskiej czy chińskiej mitologii, co w Guild Warsie była też ten dwójce.
Mhm.
I koleś, z którym graliśmy, pozdrawiam tutaj, chciałem powiedzieć Nemeczka, Marchewka. Marchewek miał tego Wukonga z takim skinem takiego duchowego i zamiast staffa miał latarnię, która trochę przypominała twoje strzały, te jak strzelasz te takie niebieskie. Tylko że tamte były bardziej zielonkawe niebieskie. Co to mam zrobić? Znaleźć legowisko kazrów na polach niedoli. To kazrowie mają legowiska? Myślałem, że oni będą mieli jakieś stajnie czy coś w tym stylu.
Nie, siedzą w ziemi jak krety.
O, książka Krzyżowcy, część 7.
Ja tak ostatnio się nudziłem i zacząłem czytać książkę do historii, bo nic innego pod ręką nie było, zapomniałem swojego Kindla zabrać. I przeczytałem jakieś 2-3 rozdziały tak absolutnie z nudów i się kapnąłem, że jak to się czyta wszystko po kolei, to to ma jakiś sens. <laughs> Jak w szkole, że wyrywek, co tydzień inny kawałek, czasem skaczemy między epokami, bo coś tam trzeba z polskim połączyć.
I wtedy nie wiadomo, o co chodzi.
Tak, absolutnie nic na historii nie kumałem w szkole podstawowej, w liceum, na studiach historii nie miałem, więc tak. A tutaj przeczytałem jakieś, nie wiem, ile, 100 lat z, wiesz, jednym sumptem machnąłem i tak nagle, o kurka, to jest naprawdę sensowne, że to było później to i że później to. Ale to ten standardowy patent. Każdy nauczyciel mówi, że gdyby tylko poświęcić 30 minut w domu na naukę, nie? Też u ciebie to mówili?
Mhm.
A sobie raz podliczyłem, ile tych 30 minutek by człowiek potrzebował, to mi wyszło, że powinniśmy mieć 36-godzinną dobę, jeżeli nie liczyć przerw na jedzenie. Tylko te wymagane na spanie, iść do szkoły, dotrzeć, wrócić i siedzieć w szkole. I potem w domu 30 minut, żeby przygotować się na wszystkie zajęcia. To potrzebowałbym 36-godzinną dobę. Smutne. Ale prawdziwe. Ty kurde jesteś ile? 12 leveli poniżej, a wciąż widzę, że coś sensownego robisz.
Nie, aż tak za bardzo nie.
Znaczy nie, no widzę, że w ogóle coś robisz. Ja jak jestem magiem 12 poziomów poniżej twoich postaci, to nawet nie widać, czy jestem na mapie. A zazwyczaj leżę wtedy, inna sprawa.
Ja tutaj podejrzewam, że od twoich tych, jak to się mówi, odbijających obrażeń biłem.
No, a w sumie możliwe. Ale przynajmniej expa szybko łapiesz. O, jakieś spodenki. Dobra, trzymajmy się jednej ściany, a nie się potem znowu zgubię.
Okej, jest.
O, jest. Wbijam do środka.
Mhm.
A to jest ten koleś, który gada głosem Gargamela, jak dla mnie. Tak? To będzie moment, moment.
Mhm.
To sobie włączę audio, żeby było słychać, o czym mówię. Głośność dialogów.
Aha, tutaj w zadaniu.
Tak, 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 bo jest ten, że Marta mnie zaszczyciła, czy jak on tam gada. Za chwilę ściszę, ale...
Dostałeś już jakąś książkę, czy nie?
Jeszcze żadnej nie miałem książki, ale możliwe, że już coś złapałem przedtem.
Bo nie wiem. Możliwe, że coś w przygodach miałem też.
Pośpieszyć się z rytuałem. Magda wkrótce tu będzie.
Jest.
Rozpoczęła się przemiana.
Część miecza płonie światłem nieznajomego.
Miecz nie należy do
Dobrze. Niech rozpoczną się igrzyska.
Dobra, można ściszyć. Już był ten Gargamel cały. Ciekawe, czy to jest ten sam koleś, co podkładał głos pod Gargamela, czy tak po prostu ktoś podobnie.
No, może znaleźć jakiegoś podobnego.
Bo patrząc jak na YouTubie goście na przykład podrabiają króla Juliana albo coś w tym stylu, to czasem brzmi lepiej niż oryginalny król Julian. A też dostałem zlecenie od widzów, że mam nagrać 50 twarzy Greya czytając głosem króla Juliana. A nie umiem podrabiać głosu króla Juliana. Nie ma książki nigdzie?
Nie wiem.
Książki, skrzynek. Myślałem, że skrzynki będą.
Nie wiem, tutaj skrzynki nie ma.
Aha, czyli do miasta.
Wracam do miasta.
Przez chwilę mi nie wyświetlało dropu i tak się zastanawiam, czy mi nic nie wydropiło na tej planszy? <laughs> Okej. Zagadam z utraconą pamięcią. No. Hello? Czemu nie mogę w to kliknąć? Teraz działa.
Niczego więcej nie...
Zdoby... Magda powiedziała.
Nefelemowie to starożytni ludzie, którzy posiadali niesamowite moce. Legendy głoszą, że stoczyli straszliwą bitwę niedaleko świątyni. Podobno duchy wojowników nadal ze sobą walczą.
Okej. Rozwalę tylko sprzęt.
No, jeszcze może naprawię.
No właśnie. Czy ja potrzebuję naprawy? Trwa 28 golda. I co, jeszcze kawałek polecimy i będzie można zawijać odcinek, bo... Aha, możemy w sumie pogadać o tym, co będzie teraz śmigało w tym nowym update'cie, bo zacząłeś mówić wcześniej i ten. Bo szykuje się kolejny update, czyli Diablo 3 dalej się rozwija, pomimo tego, że nie ma jeszcze dodatków zapowiedzianych kolejnych, jeżeli w ogóle będą kiedykolwiek.
Mhm, a szkoda, że jeszcze nie ma dodatku żadnego drugiego, znaczy.
A, że jeszcze nie ma zapowiedzianego, no. Bo szczerze powiedziawszy, też bym z chęcią pyknął.
Ale nie, jeżeli nie zrobią z głównego bossa z Deckarda Caina martwego, to ten. To będzie smutek.
No w sumie mogliby bardzo, bardzo by się z fabułą to zgrywało w poprzednich części.
No.
No.
Bo w sumie praktycznie każdy, kto był ważniejszy, się przewinął jako ten, jako jakiś boss.
Mhm.
Od tego Kowala przez Adrię, tak? Ona Adria się zwała, wiedźma.
Mhm.
Tych z dwójki nie pamiętam, czy oni się gdzieś tu pojawili w trójce, ale... Znaczy, klasy postaci. Nekromanta na pewno się pojawił. Książka, jak chcesz.
Po długich poszukiwaniach trafiłem na obiecujący trop.
Już miałem. Nekromanta, gdzie tutaj był?
Jest wspomniany jak się spotyka na bagnach jednego jakiegoś takiego kolesia, to on opowiada o tym swoim nekromancie, który był jego mistrzem. To jest ten z dwójki. Tak? Dobrze mówię? Czy to w innym miejscu było?
Nie wiem, bo z fabułą tutaj za bardzo nie wiem.
Znaczy on nie był fabulą, on był w jednej z tych misji, które się mogą pojawić, ale nie muszą. Nie wiem.
A, no ale misji też nie czytam, po prostu przewijam.
Aha.
I biegnę do żółtego kółka na mapie.
Hej, ty tam! Proszę pomóż! Chcą zabić moją przyjaciółkę!
Ktoś mi to opowiada, więc nie jestem pewny w praktyce. Prawdopodobnie robiłem tę misję z tobą i ją przewinąłem.
Chcą od To tylko córka chłopa, ma na imię Sasza. Ale tak się składa, że zaznajomiłem się z nią.
Ma na imię Sasza?
Ma relikwię, której szukają złodzieje.
To brzmi jak ten. Ja znam jednego Saszę, ale...
Zostawił cię! Oddawaj ją!
Nigdy wam nie powiem.
No.
Puść!
Gdzie reszta? A, to są.
Tym razem się nie wywiniesz!
A muszę przyznać, że na przygodach dużo szybciej leci exp.
No, niż w zadaniach. Znaczy, no, niż w tych normalnych zadaniach.
Inni z gildii złodziei cię
To jest takie wolne. Czekaj, co to jest? To się wyświetlało przez chwilę trzeci poziom koło nas? A nie, to było tych trzech moich czempionów przyzwanych.
O, chcesz do mnie dołączyć?
Tak, tak! Wyglądasz na obeznaną w handlu. W drogę, prowadź!
Już? Już? Skończył gadać, można iść?
Zaraz, ta relikwia jest fałszywa. Bogowie! Powinien był się domyślić.
A, i fajnie, bo dostałem 3 przedmioty na level 30, albo wyżej niż 30.
Zawsze możesz sprzedawać, rozwalać.
Chcesz pierścień? Czy masz pierścienie? A.
Nie, nie, bo i tak nie te staty są.
Chodziło mi o te bagna, co są na prawo od nas teraz tam u góry.
Przecież złożyłeś obietnicę swojej narzeczonej. Co? Czy ja wyglądam?
Aha, tutaj na tych bagnach.
To, co znalazłam w księgach o Alaryku.
No tu, o ile, bo to ktoś mi opowiadał, będę musiał to obczaić, żeby nie wprowadzać nikogo w błąd.
Pewnie jesteś Alaryk Strażnik.
Jestem prawie pewny, że z tym nekromantą jest jakiś taki numer. No idź, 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 idź. I ktoś jeszcze przewija. Czarodziejka z dwójki jest na pewno pod koniec fabuły. Jako duch, tak? Aha, nie, nie rozdzielamy się.
No też nie zwróciłem uwagi.
Nie, ja jako jeden z tych duchów w postaci, jak idziesz czarodziejem albo czarodziejką, to masz tą.
Więcej furii! To ludzie Alaryka?
Nie, zostali przemienieni.
Aha, na koniec piątego aktu.
Mhm, tak. W wersji duchowej. I ktoś tam jeszcze był chyba z oryginalnej ekipy. A może właśnie od barbarzyńcy ktoś?
Wiek nazywał te latające stwory straszydlaką śmierci.
Bo też jest barbarzyńca w jedynce, dwójce.
Mhm.
Troszkę szkoda, że na przykład jako przydupas nie robi paladyn z dwójki. I barbarzyńca jest przesadzony jako klasa. Bardzo fajnie się tym gra.
No pod warunkiem, że moby cię nie odpychają. To wtedy nie za dużo zrobisz.
A, no. Ktoś mi w komentarzu napisał chyba pod Marvelem, że jest tutaj jeden atak dystansowy, że mogę grać dystansowo.
Nie możesz się ze mną mierzyć.
Rzut toporem to testowałem, ale stwierdziłem, że beznadziejnie się gra.
I jeszcze jest włócznia czy coś takiego.
Aha.
No, że ona ci zżera furię bodajże.
Ale ten topór nie był taki, to znaczy nieporęczny, o, w ten sposób rzucanie toporem w porównaniu do takiego grania w zwarciu.
Nie możesz się ze mną mierzyć.
Jakie pobojowisko. Zawsze mnie zastanawia w tych grach MMO, jak na przykład masz szkielety albo zombie, to ile tego cholerstwa musiało zdechnąć, żeby aż tyle tego naprodukować.
Mhm.
Bo na dobrą sprawę zombie muszą być z relatywnie świeżych zwłok, bo ile czasu zajmuje rozłożenie się ludzkich zwłok, tak żeby został sam szkielet.
Nie mam pojęcia. Za długo pewnie nie, ale też...
Gdzieś w jakimś filmie takim kryminalnym o tym było, oni tam mają może nie jakieś super wiarygodne informacje, ale takie w miarę podstawowe się... To znaczy powiedziałbym, że można polegać na tych w miarę podstawowych. To tam było jakieś, nie wiem, 6 miesięcy, 8 miesięcy, jakieś tego typu. To oznacza, że musiała tu zginąć całkiem spora armia, żeby ten... Żeby było tyle zombiaków. Czekaj, coś cię atakuje, czy nie? A, to
O, coś z tym. A no w sumie czekaj, tutaj jest też zadanie się pojawia czasami, że tam jakaś bitwa była i tak dalej i duchy się pojawiają i potem musimy ich wybić.
tak. To jest z kolei od tych, jak oni się nazywają? Nefalemów, tak?
Mhm.
Potrzebuję furii!
Całkiem fajnie tutaj rozegrali te wszystkie fabułki, tak? Muszę przyznać, że ma to sens ręce i nogi. Lecimy zygzakiem? <laughs>
No, gdzieś trafimy.
Dobra, to zrobimy jeszcze tą drugą grotę i ten. Aha, bo mieliśmy zacząć gadać o tym, co mówisz w następnym update'cie. Ten mówiłeś o tym żelatynowym jakimś, czy...
A, właśnie. No, kilka kolejnych goblinów dodadzą nowych. Znaczy kilka, trzy, tak?
Trzy. Mhm.
O trzech chyba mówiłem. Mhm.
Jeden, który się będzie rozpadał na mniejsze, ten...
Wiele lat gadaliśmy z wujkiem.
No, na mniejsze jeden, który będzie miał tam jakichś swoich kolegów, którzy będą robili sztuczny tłok. To znaczy pseudo sztuczny tłok. Nie wiadomo jeszcze, jak to będzie rozegrane, dopiero zobaczymy.
Że będą przybiegać cholery i będą cię stanować, żeby mógł uciekać.
Tak. No, tak, żeby trudniej było tamtego zabić.
Przynajmniej solo.
I trzeci jakiś złoty, tak, złoty mówiłem? Coś ze złotem, który nie wiem, nie no, podejrzewam, że złoto będzie dropił. Tak jakoś to dziwnie było opisane, chociaż...
Złoty już niby jest. Znaczy nie jest zrobiony ze złota, ale...
Ale nie, z uwagi na to, że na...
Choćby, że jest żółta kapliczka, jak jesteś za daleko, to ci chyba nie zaliczy.
Dobra, zaraz zobaczymy. Co?
Użyć? Teraz?
Mhm. Mam.
Dostałeś bosta? Masz, okej, no to super.
Mam bossa. Mhm. Z tym goblinem, który będzie, wydaje mi się, że dropił złoto. Taki patent, że przecież teraz, nie oszukując się, każdy gracz już ma minimum jeden ten klejnot na drop złota. Tak więc to jest...
Znaczy ja mam dwa, jeden z poprzedniego sezonu, jeden niesezonowy całkiem. Znaczy one już oba są niesezonowe.
Ja mam chyba z pięć. No, z pięć tych klejnotów, więc taki goblin już chyba nie za bardzo się przyda.
Więcej furii!
Czy wiesz, zawsze nowi gracze się pojawiają prędzej czy później, więc...
Wychodząc z tego założenia. Zresztą inaczej Guild Wars 2 by się teraz nie utrzymywał, nie? Gdyby nie ciągły napływ świeżej krwi.
No tak, bo ci starzy już wszyscy zrezygnowali, gra by upadła.
Tak. Bo nie mają co robić. A zauważ, że jak robią jakieś nowe rzeczy, to zawsze biorą pod uwagę tych nowych.
Wracam do miasta.
Mhm. A nigdy tych starych graczy. Znaczy chodzi mi o Guild Warsa akurat w tym momencie.
Tak. Znaczy nie, jak nawet jak biorą starych pod uwagę, to razem z młodymi, a jak biorą młodych, to tylko młodych pod uwagę na tej zasadzie.
Mhm.
A ty tam oddałeś, tak? Dobra, to ja tutaj to...
No dobra, ale to oddałem jedynie questa.
Nie, spoko, spoko. Po prostu ja skoczyłem do miasta, nie wiem po co. Ale zobaczę, czy mam coś lepszego, nic lepszego nie mam, to sprzedam mu tego. Właśnie, to jest jedna z rzeczy, które zmienili, nie wiem, czy o tym gadaliśmy na ostatnim nagraniu, czy nie. Że jak się leci przygody, to tu stoi cała ekipa wróżka, wieszczka, czy jak ona się tam zwie, ten gość od klejnotów, a jak jesteśmy teraz normalnie na kampanii, to jest po staremu.
Mhm. To są standardowo właśnie zrobione.
Też jakoś tak dziwnie. Może po to, żeby zaczynając fabułę nie było od razu dostępu do tych gości, którzy powinni być ten... Wbijamy, czy?
No jeszcze możemy, jak chcesz, to dobra.
No. Tak, no do widzenia.
Czekaj, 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 nie atakuj. Okej, dobra.
Blisko było. Wciąż mam ten odruch naciskania spacji, jak chcę kogoś zaatakować.
No to ja jak gram teraz na mnichu tak samo.
I mam lagi, widzę. Więc to jest dobry moment, żeby zakończyć.
Dobry moment, żeby nie siadać na hardcora.
No. <laughs>
Bo już straciłem dwóch w tym sezonie przez lagi.
Tak? A, ale są dużo gorsze lagi niż w poprzednim sezonie, nie wiem dlaczego.
Mhm. To znaczy jednego przez lagi, drugiego przez DC, ale to mniej więcej na tym samym się opiera.
Czy ja zauważyłem, że miałem przynajmniej jednego DCK niezwiązanego z moją stroną. To znaczy, że na pewno jeden DCK, nie ten na nagraniu, bo tamten to akurat była kwestia mojego neta, ale jednego DCK miałem takiego, że wszystko inne hulało w tle, ściąganie się nie przerwało,
Dzielna bohaterka. To bez znaczenia.
a grę mi wywaliło i serwer leżał parę ładnych minut.
Podzielił twój los, panienko.
Dziwne, bo Blizzard akurat powinien ze wszystkich firm na świecie mieć bardziej, że tak powiem, przystosowane serwery.
Co miała na myśli, mówiąc, że podzielił mój los?
No ale nie oszukujmy się, pewnie mamy jak zwykle na serwerach z Niemiec wszystko.
To znaczy, że ona żyła przez ten cały czas?
No.
Próbuję cię zjeść. Nie słuchaj.
Kurde, zapomniałem z nią pogadać.
Zbyt łatwo nam poszło.
Bawi się z nami. Musimy szybko wracać do wujka Keina.
A teraz, a nie, teraz już nie będzie miała tej opcji, jak się pojawi, tak?
Wracamy do wujka Kaina? Nie. Też można porozmawiać. Nie, nie ma tego zatopiona świątynia, czy jakoś tak to się nazywało, tak?
Mhm.
Dobra, nie pierwsza postać, którą robię na tym. Nie, złapał się gold, złapał się gold. Tepać się normalnie w miasto.
Muszę wrócić.
Okej, to do miasta. Mhm.
Dobra, to my wam dziękujemy za uwagę. Dzięki, Grzesiu, że byłeś i... No i hej! O, dobra. W sumie dobry moment na zrobienie końca, bo przyznam, że mi też zatoki zaczęły teraz świrować i zaraz będę musiał sobie zaaplikować coś. Mam nadzieję, że mam coś ciepłego do picia fajnego.